Jest ciemno, ale to tylko złudzenie. Jest. Dobrze, powiedzcie mi, czy wszystko działa, czy wszystko śmiga. Mamy dzisiaj wielki dzień. Ja nawet powtórzę to, co widać na ekranie, tą jakże stylową czcionką. Ja się nazywam Maciej Makuła i zapraszam Was na świąteczny odcinek Space Engineers. Mamy premierę możliwości kupowania przedpremierowej wersji alfa tej gry na Steamie. To jest wielka łaska ze strony autorów. A drugą okazją jest to, że w tym momencie, jak ktoś ogląda ten materiał na żywo, to może wziąć udział w losowaniu. Pod warunkiem oczywiście, że nie jest złodziejem i ma konto na Steamie, czyli daje się oszukiwać, bo nie chcę użyć wulgarnych słów, takich nawiązujących do jakichś seksualnych czynności, Gabe'owi Newellowi, który kiedyś po prostu wyciągnie wszystkie gry skąd i poleci w kosmos. No ale tak oprócz tego jest na razie miło. Nie mamy co tutaj, prawda, wyciągać takich brudów. Sama w sobie gra jest całkiem niezła. Jak ktoś tego nie widział, to no niech trzyma swój umysł, bo to jest najciekawsza produkcja od czasów... A dawno się tak dobrze się nie bawiłem od początków Kerbali, powiem szczerze. Proszę, ja 2, 1, 2, 1, brakują $5, żeby zalogować się do Steam Gifta. No i trochę jest nam przykro, trochę nie i tyle. Do rzeczy. To jest gra o kosmosie i o inżynierii. Czy nie zmienili animacji? Ja muszę kichnąć, ale niestety chyba opanowałem technologię wyciszania. Dzięki czemu z troską o widzów nikomu nic się nie stało. Teraz tak. Millennium Carton. <laughs> Nie do końca tak jest. Więc do rzeczy. Dowiedziałem się kilku informacji na temat gry. Otóż to miejsce ma 50 na 50 na 50 km, ale jak zaczniemy wylecimy poza nie, to ono się będzie rozciągać. Tylko będą zachodziły dziwne zjawiska związane z relatywistyką prawdopodobnie. 2. W każdym momencie mogę odblokować nieskończony tryb, że gra nie będzie tutaj kierowała się jakąś trzeźwością tego, ile mój komputer pociągnie i będę mógł budować w nieskończoność. I to jest bardzo ciekawe. Na 3. Pomyślałem sobie, że przede wszystkim zrobię jakiś fajny mały statek w środku, bo mi tego brakowało. To będzie taka przyszła stocznia, to co tutaj konstruuję. A ja to może pokażę, tylko że tu się wiele podziało i na przykład straciłem jeden statek, który prawdopodobnie gdzieś tam jeszcze leci. To jest, albo gdzieś się zatrzymał. Trzeba będzie go też znaleźć.
Most do nieskończoności. Ktoś tam pyta, czy co to jest jeden kluczyk. Tak, jest jeden klucz do tej gry. Tak by osoba, która wygrała, poczuła się jak ktoś wyjątkowy. Nic oczywiście nie stoi na przeszkodzie, by sobie kupić grę. Tylko pamiętajmy, to jest gra we wczesnej wersji, więc trzeba uważać. No ale niestety, pomimo tego, że jest we wczesnej, to dawno mi tak nic nie wciągnęło. Nie buduj stoczni, bo ci ją Bolek odbije. A nie oglądałem tego filmu o Bolku jeszcze, więc nie będę komentował, bo czuję się taki niekompetentny. Nie wiem, czy autorzy coś zmienili od ostatnich rzeczy. Na stówę oni bardzo mile współpracują ze społecznością. To, czego ktoś mógł nie widzieć, bo sobie to zrobiłem w wolnej chwili, to to, że tutaj wyprofilowałem jeden z boków mojego statku. Jest taki fajny obły. To jest ultra przyjemne. Tu już jest nawet troszeczkę karoserii na tej module silników manewrowych. Jest pięknie. Czy da się włączyć bezwładność statku jednym przyciskiem, żeby nie hamował automatycznie? Wszystko się ustawia tutaj. Tylko w tej fazie nie jestem pewien niestety. No tak, wyłączyć reflektory, włączyć reflektory, bawić się reaktorami oraz... Zobaczmy, wsteczny ciąg wyłączmy i czy automatycznie nie będzie hamował? Nie hamuje. Podejrzewam, że chodzi o tę stabilizację. No problem jest taki, że w ogóle nie hamuje oczywiście, więc to nie do końca nas cieszy to rozwiązanie. Na stówę w przyszłości to będzie bardziej rozbudowane, to jest podane na stronie autorów. Okej, teraz tak, stworzyłem sobie ten mały pojazd, żeby tutaj podziwiać mój twór. Jest mi trochę głupio, bo twórcy pokazali mój twór, natomiast to jest dopiero taki wczesny projekt. Dorysuj dwa kółka po prawej. <laughs> Nie, nie podoba mi się to. Zacznijmy od stworzenia mniejszego statku. Czy nadal dużego, ale takiego fajnego. Jakiś teraz tak, ulubiony kształt z dzieciństwa. Więc tak, jest tutaj mój pojazd manewrowy, świeci słońce. I co ja bym zawsze chciał mieć? To będzie statek duży, relatywnie. I teraz kim on tak naprawdę będzie? Co on będzie robił? Czyżby prostokąt? Ha. Ten projekt jest tak wczesny jak sama gra, to <laughs> prawda. Zaraz zastanówmy się. Będzie długi, troszeczkę, żeby się po nim fajnie chodziło, nie? To zawsze przyjemne, jak można chodzić po statku. Zawsze chciałem chodzić po statkach.
Zacznijmy może od czegoś ładnego ten tutaj profil. Od takiej tutaj kabiny, w której będzie siedział pan pilot. Ona będzie taka przyjemnie obła. Obłe kształty są ok. Nawet szeroka na trzy kratki, żeby nie nabawić jakiejś klaustrofobii, nie? O, tutaj. Tu będzie moduł sterujący. No i jest już fajnie. Teraz tak, jak to jest z polami